Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Woja to Blockade! Jej! Dobra, nie, spoko. Ostatnio pograłem, nabrałem skilla, chyba. Chyba, nie wiem. Ale mam nadzieję, że nam się uda. O ja, ale unik. Bum, pierwszy. Jezu! Teraz się próbuję skupić, a nie... Czekajcie, zrobimy tak. Nie wiem, co ja robię. Chyba widzieliście mój pasek przez chwilę, ale jak nie widzicie mojego paska życia, to sorry, ale też... O. No czemu nie strzelam? O. Lecimy. O. O ja. O ja. Oj, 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 oj. Pewnie jestem ostatni. Dobra, nie. Się cieszę. Bum. Wow. No czemu ja mam takie cofki? I czemu mnie tak łoją? Wiem, że jestem słaby, ale tak grałem. Właśnie widać. Okej, lecimy dołem, może coś mi się uda. No. Głupie cofki. Bum. Może z bliska, ale się opłacało. Jeju, szkoda, że nie nagrywam kam z kamerką, ale to co ja... No normalnie nie. No jak? I jak? Głupie cofki. Byłem aktualnie chory, nie było odcinków, dlatego. Bum. Okay. No i bum, i znowu, i teraz mnie. No i super. To ja wezmę to i...
Ach, mogę się nie otrzymać, ale... Ach, wszyscy mnie snajpią. Nie wiem, nie umiem angielskiego. Nie lubią mnie chyba tutaj. Ojej. Serio? O. No. Nienawidzę ich, nie. No jakim cudem? Jakim ruskim cudem? No ktoś ich zamurował tam? No spoko, właśnie widzę. Okej. Żółci to jacyś ninja. Choć mają mniej, czerwoni to jakieś ruskie koksy. Okej. To może być spoko. Okej. Okej, drugi. Ach, ściągnął mnie. Głupi głupek! O, weźmiemy sobie M trzy. Tym jeszcze nie grałem. No. piętnaście, serio. Ale jestem słaby w tą grę. Ojej. Plecy. Teraz było więcej. No nie. Siemaneczko, jesteśmy z powrotem, jest, na... jest ze mną. Tak, ktoś, ktoś. O, panie, nie widziałem go, nie wiedziałem, z jakiego on teamu. Gram. Tak dla informacji pana Ktosia Franusiowatego, gram w Blockade'a.
Ze Steama. Za free. Free to play. He. Tak. Dokładnie. I ożywisz pewnie mój odcinek. W pierwszym odcinku, w pierwszym odcinku, który nie został wrzucony, był Jawrzyk, ale on mi się pomieszał coś i nie wyszedł mi pierwszy odcinek. Nawet nie wiem, czy, czy nie wiem co. My tu lecimy. No nie, no w głowę mu strzeliłem. No nie, no nie. Nie lubię ich. W ogóle jakieś ruskie są. Jest jeden, dwa, dwa ruskie. I dwóch Polaków, dobrze mówię? To może zaraz na, na kolejnym odcinku się nagramy razem odcinek. Znaczy ja nagram z tobą. No możesz nagrywać. Zezwalam. Jak chcecie wiedzieć, to Franusiowaty to mój ziomek ze szkoły. Jej. Wszyscy go znamy, hehe. O. Zło... O kurde. Ale mnie zrobili. Wie... To by było na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek już może z Franusiowatym. Więc to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i pa pa.